Siemano, dzisiaj zajmiemy się wymianą oleju i filtru oleju w Golfie 7. Jest to dokładnie silnik 1.6 TDI o oznaczeniu CLHA. Tak więc dzisiaj się za to zabierzemy. Wszystko Wam pokażę, jak to zrobić. Mamy tutaj, jak widzicie, filtr oleju Filtrona o takim numerku. No i mamy olej. Ja tutaj kupiłem oryginał Volkswagena 0W30, 5-litrowa banieczka. Tak więc będziemy to dzisiaj wymieniać. Tutaj był olej, z tego co widzę po karteczce, ona gdzieś tutaj jest. Castrol chyba, nie Castrol, karteczka jest od Castrola. Natomiast olej był jakiś tutaj Total 5W30, ale my zalejemy 0W30. Tak więc wchodzę do kanału i zabieramy się za wymianę oleju. I odkręcamy. Do góry jeszcze nie otwierałem korku wlewu oleju. Mam nadzieję, że będziecie widzieć. Jakaś podkładka tu jest, ale to wygląda, jakby ktoś tu, nie wiem, jakimś silikonem uszczelniał czy coś. Dobra. I olejek sobie leci, ale czarny. Masakra. Masakra. Normalnie kosmos. Chyba nikt go nie wymieniał od nie wiem ilu. Zobaczcie ten olej. Normalnie czarny, jak smoła. Kosmos. Po prostu kosmos.
Dobra, niech on sobie ścieknie. Ja teraz jeszcze muszę odkręcić filtr oleju. On gdzieś tutaj jest. Zaraz go zlokalizujemy i zaraz go odkręcimy. Tutaj mamy filtr oleju, ale pokażę Wam za chwilę taki ciekawy patent, z którego też skorzystam, tylko poodginam jakoś te rurki. No nie mogę Wam wszystkiego pokazać, bo nie mam gdzie położyć telefonu, a potrzebuję dwóch rąk niestety. I to, co chciałem Wam pokazać, niestety mi się nie udało. Słuchajcie, no ten filtr jest tak zlokalizowany, jak widzieliście na filmie. Tak więc w ten sposób go odkręcając, no wszystko Wam poleci, chcąc nie chcąc, po prostu na dół. Można się oblać i tak dalej tym. Natomiast Volkswagen przemyślał to w taki sposób, że tutaj macie, widzicie śrubę. To jest trzynastka i odkręcacie sobie ten środek i po prostu podłożycie sobie czy to lejek, czy cokolwiek i tędy Wam ten olej wyleci. Dopiero później nakładacie tutaj klucz 32 i odkręcacie całość, tak więc żeby niczego nie upyprać, w ten sposób powinno się to zrobić. Zobaczmy, czy gdzieś tu jakichś opiłków nie ma. Razem komisyjnie. No, nie widać tu póki co. Póki co nie widać żadnych opiłków. No to w sumie dobrze, nie? Wymyłem już sobie tutaj tą całą kopułkę i tak się przyglądam tutaj do środka. Tego pewnie tutaj nie będziecie widzieć, bo słońce też tutaj troszeczkę świeci, ale ta śruba, która jest tutaj w środku, wydaje się być atrapą. Nie wiem dlaczego, ponieważ nawet tutaj Volkswagen napisał momenty dokręcania. To jest ten duży dekiel, czyli 25 plus 5 Nm, a ta mała śrubka w środku 5 plus 2 Nm. Natomiast przyglądam się, próbuję to jeszcze odkręcić, klucz się smyka i z tego, co tu widzę w środku, to jest po prostu atrapa. I patrząc tutaj do środka też nie widzę, żeby tu gdzieś była uszczelka gumowa. To jest cały lity plastik. Tak więc nie ma tutaj żadnej, absolutnie żadnej uszczelki. Nie wiem, dlaczego taki jest tutaj ten dekiel dany z taką atrapą, bo widziałem, że są właśnie takie, gdzie możemy sobie to odkręcić i wtedy ten olej sobie tą małą dziurką spuszczamy, żeby się nie zalać, a dopiero później odkręcamy całość, ale to jest tutaj w tym przypadku atrapą. Lejemy Volkswagen Long Life 0W30. Powinno wejść około 4,7 litra chyba.
Co ciekawe, nie ma tutaj tego srebrnego dekielka, żeby to... Znaczy wiecie, żeby się nie wylało w czasie transportu, ciekawe. Moim zdaniem powinno to być. No chyba, że to jest, nie wiem, może nie jest oryginalny ten olej. Nie mam pojęcia. Także lejemy. Ok. Ile tu mamy? Raz. Jeszcze 2,5 litra wlaliśmy. Więc możemy jeszcze troszeczkę dolać. Dolać można zawsze, nie? Gorzej jak za dużo. Mamy pełny stan. Zaraz go odpalimy, niech ten olej się rozejdzie i ewentualnie jutro jeszcze dolejemy tak, żeby był pełny stan. Teraz pokażę Wam, jak zresetować właśnie serwis i wymianę oleju. Zobaczcie, po przekręceniu mamy komunikat. Przegląd za 4,5 tysiąca lub 16 dni. No <laughs> 9 tysięcy było na tym oleju, no nie wiem, jakbym miał jeszcze tyle na nim przejechać. Ale dobra, kasujemy. Czyli tak, wyłączamy zapłon. Wyłączamy zapłon, czekamy chwilę, aż to wszystko pogaśnie. I teraz tak, przytrzymujemy ten przycisk 0, włączamy zapłon, cofnąć przegląd, potwierdzamy, przegląd został cofnięty, wyłączamy, przekręcamy jeszcze raz. Nie skasowało się? Mam już rozwiązanie tego problemu, dlaczego nie da się skasować tego serwisu za pomocą kombinacji przycisku przy zegarach oraz włączeniem zapłonu. Tak więc musiałem troszeczkę doczytać, żeby ten problem rozwiązać i już Wam mówię, o co chodzi. Musimy tutaj wyciągnąć ciężkie działa w postaci VCDS-a i w VCDS-ie oczywiście musimy sobie wybrać tutaj, tak jak widzicie, kasowanie inspekcji serwisowej. No i teraz tutaj VCDS sobie tam odczyta te wszystkie dane, on tutaj się łączy z zegarami. Będzie chyba nawet gdzieś to widać przez chwilę.
Szczyta sobie te wszystkie dane i już Wam tłumaczę, o co chodzi. Jak widzicie, mamy tutaj informacje na temat naszego serwisu i tutaj bardzo istotną rolę odgrywają te ostatnie wpisy. To jest dokładnie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ponieważ żeby to skasować, musimy wybrać jedną z dwóch opcji, która pojawia się w moim przypadku tutaj do góry. Nie wiem, być może u Was będzie nieco inaczej. Tak więc słuchajcie, wrzucam Wam tutaj takiego screena i to jest screen właśnie po skanowaniu tym wstępnym, aby skasować ten serwis. Jak możecie zauważyć, okno po lewej stronie jest to okno, w którym mamy te ostatnie pozycje wykreskowane. Tutaj nie ma żadnych wartości. Chodzi dokładnie o pozycję, żebyście wiedzieli, to Wam przeczytam, od której się to zaczyna. To jest IDE 03349 Fix Max Distance Unit Next i tak dalej, i tak dalej. I tu mamy, widzicie, wykreskowane obie wartości, czyli wartość aktualną i nową wartość. I wszystkie poniżej też są wykreskowane, czyli tutaj nie mamy żadnych informacji. Natomiast w prawym oknie mamy praktycznie to samo, ale jak widzicie tutaj zaczynając od tej pozycji IDE 03349 Fix Max Distance Unit Next mamy wprowadzone 32 200 km i wszystkie poniżej, które są, też są jakieś wartości przedstawiają. I teraz tak, jeżeli u Was będzie, że macie wszystko wykreskowane, czyli nie będzie tam podanych żadnych wartości, z tego górnego menu, gdzie macie Please Select Operation, wybieracie opcję numer 1, czyli Reset ESI łamane na Oil, North America or lub Rest of World, czyli reszta świata. Natomiast jeżeli macie tak jak w moim przypadku, bo zaraz do tego przejdziemy, czyli mamy tutaj podane jakieś wartości, wtedy wybieramy tą opcję drugą, a opcja druga to jest Reset, Fix and ESI, łamane na inspekcja, North America i reszta świata. Tak więc mam nadzieję, że to jest jasne. Czyli jeżeli tutaj żadne wartości te od dołu Wam się nie wyświetlają, macie kreseczki, wybieracie pierwszą opcję. Jeżeli jakieś wartości się pokazują, oczywiście wartości aktualne, bo nowa wartość też są kreseczki, to wtedy wybieracie opcję numer 2. I teraz wracając do naszego filmu, jak widzicie, ja tutaj mam wartości, tak, mam tutaj wprowadzony przebieg 10 000 km lub 365 dni. I teraz, żeby to skasować, to w moim przypadku musimy wybrać opcję numer 2 i to Wam za chwileczkę też pokażę.
Wybrałem opcję numer 2, jak widzicie, robię wykonaj. No i VCDS tam sobie robi odpowiednie rzeczy, aby ten serwis został skasowany, czy też wyzerowany, bo on będzie po prostu liczony od dzisiejszego dnia po prostu na nowo, czyli 365 dni lub 10 tysięcy kilometrów. Tak ktoś ustawił. Nie jest to serwis Long Life, bo Long Life jest na 30 tysięcy. Widzicie, mamy komunikat, że zostało to skasowane, wyzerowane. Tak więc wystarczy kliknąć gotowy powrót i mamy już skasowany ten komunikat. Pokażę Wam jeszcze to za chwilę na zegarach. Ja teraz wyłączam zapłon i już na wyłączonym zapłonie widać po prostu, że żaden komunikat odnośnie serwisu nam nie wyskakuje. Mamy jedynie informację o otwartych drzwiach, no bo mam otwarte drzwi akurat od strony kierowcy. Teraz włączam zapłon i jak widzicie, przegląd mamy skasowany, żaden komunikat nam się nie pojawił. Teraz jeszcze możemy to sobie sprawdzić w menu radia. Jak widzicie, mamy tutaj przegląd za 10 tysięcy kilometrów lub 365 dni i wymiana oleju jest tak samo 10 tysięcy lub 365 dni.
W następnym filmie będziemy oczywiście wymieniać kolejne filtry, a mamy jeszcze do wymiany filtr paliwa, filtr powietrza oraz filtr kabinowy. Tak więc na dzisiaj to wszystko. Na razie, trzymajcie się, cześć.